Nie no, mówię ci serio, coś jest nie tak, ten dom jest jakiś nawiedzony, przyjeżdżaj! Nie spać! Zwiedzać! Ej, moje chipsy! Co jest kur...
Ej, pożyczysz mi to?
Serio? Bordowa bluzka do czerwonej marynarki? No, a co? Trzymajcie mnie. Do tego outfitu czarna marynarka, nie czerwona. Załóż. Ej!
No, i co ci powiedział na pożegnanie?
No, powiedział mi nara mordo. I co? Myślisz, że mu się podobam?
I co jeszcze?
Nie pamiętam.
Skup się!
O, dotknął mnie w lewe ramię i spojrzał mi się w oczy.
Tak, to znak! Na pewno mu się podobasz! Jest!